Panie doktorze, wszystko mnie a najbardziej mnie że wszystko mnie
Czy próbowała Pani w jakiś sposób się wyciszyć, uspokoić, ja nie wiem, spacery w parku?
E tam, panie doktorze, ptaki mnie bo drą ryje, w trawie pełno robactwa, pajęczyny, gałęzie zaczepiają mi ubrania, nie, nie, natura odpada.
No dobrze, to może inny sposób. A co Pani powie na olejki eteryczne, kąpiel w pianie, aromaterapia?
Nie, panie doktorze, tego też próbowałam. Piana mnie bo szczypie w oczy. Muzyka, ta nastrojowa, wkurwia mnie najbardziej. No i te olejki zapachowe. Kleją się, plamią, nie, nie, olejki odpadają, nie, wkurwia to najbardziej, nie.
W takim razie może.
A co to takiego?
To ja zapraszam za parawan. Zaraz pokażę.
Weź się pan zastanów, czy pan wkłada, czy wyciąga, bo już mnie pan zaczyna wkurwiać.